Nominowani do Nagrody Kryształowej Brukselki dwa tysiące dwudziestego w kategorii Nauka i Instytuty Naukowe Polskiej Akademii Nauk. Instytut Biologii Doświadczalnej imienia Marcelego Nenckiego Polskiej Akademii Nauk. W programie Horyzont dwadzieścia uczestniczył w ośmiu projektach jako partner naukowców między innymi z Niemiec, Hiszpanii, Francji, Włoch, Wielkiej Brytanii. Koordynował trzy projekty. W Instytucie realizowane były dwa prestiżowe granty E R C. Projekty realizowane były w obszarach działania Marii Skłodowskiej-Curie, infrastruktura badawcza, przyszłe i powstające technologie. Instytut Chemii Bioorganicznej Polskiej Akademii Nauk. W okresie trwania Horyzontu dwa tysiące dwudziestego brał udział w siedemdziesięciu sześciu projektach z partnerami z Niemiec, Hiszpanii, Włoch, Francji, Wielkiej Brytanii. Koordynował cztery projekty. Projekty realizowane były najczęściej w obszarach infrastruktura badawcza, I C T, przyszłe i powstające technologie, działania Marii Skłodowskiej-Curie. Częścią Instytutu jest Poznańskie Centrum Superkomputerowo-Sieciowe z największą polską infrastrukturą badawczą. Instytut Chemii Fizycznej Polskiej Akademii Nauk. W trakcie trwania programu Horyzont dwa tysiące dwudziesty współpracował w dziewięciu projektach z partnerami z Niemiec, Francji, Szwajcarii, Wielkiej Brytanii czy Hiszpanii. Koordynował pięć projektów. Projekty realizowane były w obszarach działania Marii Skłodowskiej-Curie, I C T, E R A Chairs, przyszłe i powstające technologie. Instytut Geofizyki Polskiej Akademii Nauk. W okresie trwania programu Horyzont dwa tysiące dwudziesty uczestniczył jako partner w czternastu projektach z udziałem naukowców z Niemiec, Włoch, Holandii, Wielkiej Brytanii, Norwegii. Koordynował jeden projekt, EduArctic, który pokonał ogromną konkurencję i zdobył finansowanie w konkursie organizowanym w ramach obszaru Nauka z udziałem społeczeństwa i dla społeczeństwa. Celem projektu było stworzenie innowacyjnego sposobu nauczania przedmiotów przyrodniczych we współpracy z bazami polarnymi w Arktyce. Instytut Rozrodu Zwierząt i Badań Żywności Polskiej Akademii Nauk w Olsztynie. W programie Horyzont dwa tysiące dwudziesty brał udział w pięciu projektach jako partner naukowców z Belgii, Danii, Francji, Niemiec, Irlandii. Koordynował trzy projekty. Dzięki jednemu z nich, zdobytemu w ramach E R A Chairs, w Instytucie powstanie Interdyscyplinarne Centrum Doskonałości w badaniach wykorzystujących narzędzia nutrigenomiki do oceny wpływu odżywiania na genetyczne predyspozycje do tak zwanych chorób dietozależnych.